Patrzcie, co ja znalazłem. Jakie grzyby. Po co to jest za monstrum? Patrz tu! Chodź z tym wiadrem! Co to jest? Patrz, jaki grzyb. Dawaj to wiadro! Czy trzeba iść po to wiadro, bo to nie rozumie. Ale grzyb! Dawaj wiadro! Ogromne grzyby! No chodź! Zobacz, jakie grzyby! Patrzcie, to jest moja ręka. Ale robaczywy trochę. Tu grzybów jest. Chodź, zobacz.
Masz prawdziwki?
No patrz, to jest prawdziwy.
No dwa widzę, trzy.
No a zobacz.